Zaraz rozpocznę, sekundę. Długo tego nie robiłem. Dzień dobry.
Co to było?
<laughs> Pamela pyta, co to było. Wy wiecie, co to było. Zrobiłem tutaj takie... No takie... Takie o, no taki...
Koło Macieju?
<laughs> Takie w koło Macieju. Witamy was w L A! W... Chyba pierwszym vlogu, co?
Pierwszy, pierwszy i nie ostatni. Plany są duże, <laughs> ale co tu się będzie działo, to na bieżąco. Póki co, jak widzicie, mamy Porsche przyklejaną wycieraczką. Fajne, bo gratis. Cebul.
No, dostaliśmy Porszaka, bo goście nie miał samochodu, który chcemy wypożyczyć.
I powiedział, że...
No i w sumie co chcemy wypożyczyć, to pokażę wam potem. Bo lubimy takie tajemniczki, wiesz, troszkę was y, przytrzymać w niepewności, wiesz jak jest.
No i powiedział, że za pięć dni będzie miał, ale póki co to oddaję swoje, żeby klienci nie uciekli.
Tak.
No, no to bieremy.
Pick it up, pick it up. Ooh. You see the drippy, I'm fitted
Ich weiß nicht. Keine Ahnung.
up. Hop in my car and the giddy up.
Wychodź. Cześć! L A!
Prawo.
Udało się! A, jeszcze coś. Jak chcecie wiedzieć, co się stało z naszym Adrianem Adim, no to temat na za chwilę, bo jest trochę dłuższy. Także najpierw pozwiedzajmy, zobaczmy, co tu się zmieniło, co tu się wydarza, czemu Mateusz trzyma mi kamerę, jakby był jakimś operatorem.
I was starving, now I'm eating till my belly full. From up north, where it get cold, you need a heavy coat. Scared to end up on a shirt before a centerfold. Devil on my back, target on me, deli too.
Hurra!
Play for keeps, don't tweet. It's not peace, don't speak. twenty-four, no sleep. This is real, no tweet. My bros for life, can't break this link. Family on my side, baby stay round me. I don't want no combo, I want checks. I don't want the second, I want
Zaczynamy od Hollywood Boulevard. Bardzo sławne miejsce. Miejsce, gdzie znajdziecie... Cicho, nagrywam! Okej. Gwiazdki wielu sławnych osób. Ostatnim razem jak byliśmy, to ci, którzy nas oglądają, wiedzą, że zrobiliśmy swoją taką własną gwiazdkę, tylko ona była bardziej turystyczna, bo pan nam wysypał literki i kazał ułożyć w dowolną nazwę.
We start from Poland!
El wariato for life! No, ale kto wie, może kiedyś, może kiedyś będzie realna. Zastanawiam się, czy kupić dla Korala taki wózek. Widziałam, że tutaj niektórzy tak pieski wożą. No bo jest tutaj gdzie chodzić i jest też upał. I myślę, że by mu się to spodobało.
Co?
Wózek dla Korala. Proszę.
Wózek dla korala?
No, nie widziałaś, jak pani tam jechała z pieskiem? To jest świetne.
Może i widziałem, ale będziesz nosić ten wózek?
Nie, będę go pchać i będę też w niej chodziła do sklepów z nim, że to jest dziecko.
I ty będziesz to robić, tak? Nosić, pchać.
Tak. Mateusz dzisiaj nie pił kawy i nic na nic się nie zgadza. Proszę, tu głosujcie. <laughs> Głosujcie w komentarzach. <laughs> Kupić czy nie kupić?
No to spytaj chłopaków, czy możesz kupić.
Powinnam kupić ten wózek dla Korala?
Czemu nie?
Patrz, jak on cię kocha. O, jak on prosi, widzicie?
<laughs>
Zdjęcie chcecie?
Tak, tak.
A skąd jesteście?
E, z Łodzi.
Fajnie.
El wariato w L A?
Chcesz taki wózek, Koral? Byś tu siedział? Co? Jezu, Mateusz, proszę!
Ona jest tak uparta. <laughs> Ona weźmie ten wózek, jestem przekonany. Mówiłem wam.
Podoba ci się?
I co, obiecujesz, że będziesz go wozić?
No? Zobacz, jak mu się podoba. Mamusia cię będzie woziła raz, synku. Patrz, patrz. Mamusia cię będzie woziła raz, synku. Mamusia cię będzie woziła raz, synku. <laughs> Ja, ale słodko.
Wiedziałem, że to się tak skończy. Już się nigdy tobie nie dam.
Ale co, o co ci chodzi, Mateusz? Teraz jesteś prawdziwym ojcem rodziny. Ej, Koral. Koral. Koral, ty jesteś dzieckiem teraz. Nie możesz tak się zachowywać.
Al, ej. Ej, teraz możemy zarabiać w Los Angeles tutaj.
Ludzie robią zdjęcia, hej.
Usiąść sobie na, tak na bruku.
No widok, nie?
Z pieskiem w wózeczku, z koszyczkiem.
No i co łaska za zdjęcie?
I powoli, powoli będziemy zbierać na swoją własną gwiazdę. Zobacz, tu jest w ogóle jedna pusta.
Rezerwado.
<laughs>
Jeden dolar foto.
Koral, musisz zbierać prowizję. Jak będziesz zbierał od Chińczyków, to będziesz stary zarobiony. Mówię ci, weź koszyczek.
O, i zaraz Mateusz się odmieni. Kawusia, kawusia. Jeden dolar foto.
Mają opcję Nitro Cold Brew i zwykłe.
O Jezu. To polecimy do kosmosu.
No mordo. Tylko że bateria się kończy w aparacie.
Korcia.
Yeah. Can I get your name for the order?
Matt.
Matt?
Or fit lovers. Fit lovers, yeah, cool.
Oh,
Thank you.
thank you.
My nitro, a ty koralek wodzionka. Tak trzeba żyć, dużo wody pić.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me.
A ja nie chcę nic mówić, ja nie chcę nic mówić, Pamela, ale to trochę wygląda tak, jakbyśmy byli pachołkami Korala, jego sługusami. <laughs> My robimy wszystko, co on powie, on, on już nawet nie musi chodzić.
Ma zadaszenie, wszystko woda podana.
No, w dwójkę prowadzą.
Cool, my się poświęciliśmy w stu procentach. Ja wam mówię, my się poświęcamy wszystkiemu w stu procentach i to jest przykład.
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. Out being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you.
Dobra, Pamela, ja przeskoczę teraz na drugą stronę i wskoczę i zaczynamy, dobra?
Co? Jakie przeskoczę i wskoczę?
No, wyjdę tam na drugą stronę tego.
Ale ty sobie jaja robisz, Mateusz?
Nie.
Ale jakie?
No czekaj. Dobra, damy radę.
Nie, Mateusz! Mateusz! Co ty robisz?
Szyb... Siadaj, siadaj, bo spadnę.
Mateusz!
Pamela.
Co ty robisz?
Pamela.
Co ty robisz?
Dobra, jest okej, jest okej, odejdź. Siadaj szybko, bo spadnę, no. Ręce mi się teraz się...
Jakie siadaj?
Trzy.
Mateusz!
Cztery. Puść mnie. Trzy, cztery.
Ale rozpoczął. <laughs>
You see the drippy, I'm fitted up.
Całe życie z wariatami.
A więc co z naszym Audi R osiem? Dobre pytanie. Bardzo dobre pytanie. Nie chcesz wstać?
Czekaj, jeszcze mam mini mikrozawał.
Dobra.
To się wytnie.
No co z naszym Audi R osiem, tak? No co z naszym Audi R osiem?
No co, no co? No nie mam go.
Koralowi tam można napis dać. Co?
No, no nie ma go.
No nie ma go, no nie ma i chyba nie będzie.
No nie ma, no.
Nie no, na pewno nie będzie. Przynajmniej nie tym razem, nie?
Nie tym razem, niestety nie udało się, ale naprawdę poruszone było niebo i ziemia.
Byliśmy blisko.
Zrobiliśmy wszystko. Jest to bardzo ciężki proces. Ściągnąć auto z U S A super, ale wysłać w tą drugą stronę to naprawdę jest mocna filozofia, logistyka i wszystko po kolei.
No to jest, to jest dość proste.
Długo, długo musieliśmy poszukiwać, kto by mógł to zrobić, jak to zrobić i naprawdę już plan był praktycznie wykonany, ale niestety jeden tam papierek i no nie udało się wyrobić przed wyjazdem i no i nie będzie. <laughs> Co wam powiedzieć? Adriany!
I love you and I miss you. <sighs>
Także nasz samochód póki co zostaje w Polsce.
Ale jest spokojnie, na dobrym parkingu, ciepłym, strzeżonym.
Mm. Ale spoko, bo mamy w sumie, mamy w sumie, mamy w sumie w planach, żeby wracać do Polski mimo wszystko cały czas.
Jest dobrze.
To nie jest tak, że chcemy tutaj zostać, osiedlić się i elo.
Tak, no to...
Nie, nie zrezygnujemy z naszych fajnych spotkań i no nie ma opcji po, te, po tej całej energii, po tym naszym turze, który ostatnio zrobiliśmy, to nie ma szans, żeby z tego zrezygnować, więc będziemy przyjeżdżać i, i się z wami spotykać, także spoko.
No nie ma o czym w ogóle gadać. Wiadomo, mamy rodzinę w Polsce, także na spokojnie, no może rzeczy już nie mamy, <laughs> oprócz Adriana. Ale sentyment jest, miłość jest, także spokojnie.
Szkoda trochę, bo nie pojeździliśmy za dużo, czekaliśmy na niego mega długo.
No, ale taki piękny, no to on tak tu pasuje po prostu, jak tu czasem jadą takie auta, to my tak przeżywamy, że Adrian, to mogłeś być ty.
No nawet R osiem raz jechała. No a teraz jechała R osiem i Pamela, wow, to jest ta nowa. Ja mówię, nie, to jest ta nasza. Jezu, jaki on jest piękny.
No pięknie, Boże, nie.
No dobra, no nie gadajmy już o tym, bo robi mi się przykro. Ale, ale załatwiliśmy sobie inny samochód. Yy, w sumie bardzo fajny, też amerykański.
W sumie taki amerykański.
Do tego jeszcze nawiążemy potem. Chwilę, wezmę koralka.
Co się stało?
No nic, nie płakał.
A. Bardzo okazyjnie się udało. Także no, że pięć dni Porsche gratis do tego, <laughs> także no mega, mega gość.
No spoko gościu, więc na pewno go oznaczymy na Instagramie albo coś, bo, bo fajny, no fajny typek.
Polecimy go, no. No nic, no pierwsze koty za płoty, musimy się też rozkręcić na nowo, energia. A!
<laughs> A propos rozkręcania, wydaje mi się, że to jest fajny motyw, żeby rozkręcić nasze vlogi, a w nich właśnie da- dawać takie pytania od was.
Piszcie, co tam.
Jeśli macie jakieś pytanie, jeśli coś chcecie, to ja myślę, że to by było fajne, żeby właśnie tak sobie porozmawiać, wiecie, wy wypiszecie, jakie macie spostrzeżenia, gdzie możemy pojechać, co zrobić, albo coś was zastanawia, a my na to możemy poodpowiadać. Wydaje mi się, że to jest fajna opcja, co? Fajnie. Dobra, to był zarąbisty dzień. Koral, jak widać, wypoczęty na, na wózeczku dzisiaj sobie pojeździł.
W ogóle jest godzina osiemnasta, tu też się robi szybko ciemno. No i co, nie pójdziemy już na dwór, nic nie nagramy.
Dobra. Trzymajcie się. Pondro. Trzymaj koralka, ja lecę do siebie.
Jakie lecimy do siebie?
Lecę.
Mateusz! Mateusz!
Ej, to nie jest dobre, że ty mnie chwytasz w takich momentach.
Ale jak to nie jest dobre, że ja cię chwytam w takich momentach, ty jesteś...
No, mówię ci, nie chwytaj mnie. Pamela, spo- puść mnie.
Mateusz, proszę wrócić. Mateusz, powiedziałam ci.
Powiedziałem puść.
A mnie to nie obchodzi.
Pamela, daj spokój.
Mate... Mateusz!
Dobra, żarcik. Ej, to nie jest tak wysoko wcale. Co ty, daj spokój.
Nie, w ogóle, tylko...
Nie, nie przesadzaj.